Mnie wznaj! Denerwujesz mnie już. No nie, na grę mnie wywaliło. Sorki, na grę mnie wywaliło. Halo? Slugi. Slugi. A, to dwóch gości. No to fajnie. O, ktoś mi poszedł na live. Idziemy, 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 idziemy. Już, już wchodzę, już, już, już. Mogę zagrać z wami? Będę. Ale w ogóle dzisiaj nie będzie sparingu, bo Rogal se nie gra. Dlatego sparingu nie będzie. Ale oczywiście kto chce z nami zagrać, ten niech do... Nie, Wikos, Wikos. Gdzie ja mam Wikos? Poczekaj, bo będzie z nami grał ktoś. Wikos, Wikos, X, X, Wikos, X, X. Gdzie ty jesteś, panie Wikos? Panie Wikos. Panie Wikos, gdzie pan jest? No możesz zagrać, oczywiście, tylko znam. Tylko... Dobra, włączam PS, czekaj. Już, już, okej, okej. I dzisiaj będą wyniki. Nawet w tytule piszę wyniki konkurs. Nie konkursu! Napisałam konkursy! Wyniki konkursy. To miało być konkursu. Bo mi zrobili tego. Rajda mi mój kolega zrobił, który ma 200 słów i wbiłem. Mam za mało osób na streamie, bym musiał nagrać odcinek, żeby ci wbili na kanał. Odcinek, a nie live'a. No to nie teraz. A Kacprantos... Czekaj, to dobra. Gdzie jest? Gdzie ty masz Flugeros? Dobra, udostępnię im live. Czego? Sia. I tak to będzie. Wbijajcie. Wbijajcie na ten kanał, bo jest tam giveaway na coś ze sklepu, więc no, dzisiejszego sklepu, więc naprawdę możecie wygrać. O, Rogalik jest aktywny. Poczekajcie, panie Rogaliku. Niech pan mi wchodzi tutaj na live. Dobra, możecie wygrać. Więc naprawdę zapraszam państwa.
Zaproś graczy. Chcę Rogalika zaprosić. Rogalik połowa. Dobra. Zaprosiłem. Jak zakładać aparat? O nie! Ty masz, Kaspronotos, aparat na zęby? Ja nie lubię, ja się boję mieć aparat na zęby. To trochę... Nie, ja nie lubię, ja nie chcę mieć. Chociaż mam krzywe zęby, ale nie będę nosił aparatu. Nie, ja się boję takich rzeczy metalowych. Mam jednego krzywego zęba. Będę miał. Mhm. Bo mi źle wyrósł. Dobra, zdobywam pępę. Jadę teraz zakładać. Dobra, to cześć. A będziesz, jak przyjedziesz, to będziesz na live'ie? A Wikos, jesteś już na tym Fortnite? No tylko... Nie, nie macie jeszcze. Elo, elo, elo! Flugeros. A, jesteś już, dobra. Dobra, to idę na... Nie, to. No, co tam, Flugi? No, co tam? Halo! Panie. Elo, ja... Co ja? To fajnie, że będziesz. Wpadajcie tam, wysłałam wam linka, wpadajcie tam, bo tam będzie konkurs. Tam mój kolega robi konkurs na tym kanale. Na coś ze sklepu. Najpierw wylosuję osobę, która będzie mogła coś wygrać, a potem rzecz. Naprawdę bardzo serdecznie zapraszam. No nie ma jeszcze wyników, ponieważ po pierwsze nie mam Paysafe Carda, a po drugie powiem to na evencie. A mogę, nie. Sorki ludziska, muszę na chwilę skończyć streama, bo muszę włączyć jeszcze jednego, bo muszę włączyć następnego. To ja. Muszę włączyć następnego streama, bo muszę zmienić tytuł. Więc zaraz wracam. Ok.